Dobrze, Janku, zrób epic wstęp.
Wypełnienie. Dzień dobry. No tak, wiem, bardzo epicki.
Epic. Epic. Wziąłem sobie tego golfa, tak miałem jakiś pomysł i nagle mi wyleciało, co miałem z nim zrobić.
O Jezus, znam twój.
A, dobra, pierwsze co zrobimy. Tak.
To co pierwsze co zrobisz?
A nie powiem ci.
Ale niemiło.
Jestem Żyd... Co? Prawda.
Kurde, no tutaj będzie przerabiania pół interioru, no.
Co mówisz? A taka jak to przesunę, to taka kaczka powstaje, a ja nie chciałbym.
Cholera.
Aż Nie gadaj, że to tak mogę zrobić. Nie połączy się. Myślałem, że to się połączy z nadkolem. Nie, nie połączy się z nadkolem niestety.
Od kiedy golf ma coś wspólnego z kaczką?
Chodzi mi o kaczkę, jak masz duży przedni spoiler, to na błotniku montuje się kaczkę.
A, o to cicho. Byłoby to rajdowe dość, więc why not?
Ale why not w sumie? No i tak się kradnie pomysły.
Profesjonalna kradzież pomysłu. Znaczy, nie, no, nieważne.
Ze środkiem, no środek jest całkowicie do wypieprzenia. Te zegary, ten zegar wyskalowany do... To jest tak, 20, 40, 40, 80, 100, 120, 160, 160. Czekaj, to jest jakaś tekstura na tym? Jak to?
Nie, człowieku, tak.
A nie, to jest digital, to jest clock. Dobra, czy zderzaki kolorujemy w kolor nadwozia?
To jest
Oczywiście, że nie.
rajdówka.
Czyli zderzaków nie może być.
No dosłownie akurat w takich tych to nie może.
Ja se bym go schidował.
Czyli
Hide.
A, z Hindusowa.
Zhidował. I teraz patrz. Zaznaczę Ctrl A wszystko. Nie. Nie robimy tak.
Czego nie robisz? Czyżby coś ci się spieprzyło?
Unhide all. Nie, bo miałem taki pomysł, żeby zhajdować zderzak, przesunąć golfa, zhajdować, debilu.
Schajlować? Co? <laughs>
Zhajlować. Głodnemu chleb na myśli. I przesunąć golfa do tyłu i zderzak zostawić, ale... Nie, to jest bardzo mądry pomysł. Skoro ja zaznaczę tylko golfa i zaznaczę save as, mi się nie zaznaczy cały editor. Zaznaczy zderzak. Janek, widzisz,
Okej, mamy wybebeszony interior.
w życiu trzeba być głupim, znaczy mądrym.
No to... Ale wiesz, co to jest? To jest Polo Coupe GT.
Save as.
Słyszałeś o takich luksusach?
Save new. Bumper.
Słyszałeś o takich luksusach?
Nie, zamknij. A, zapisuje się cały golf.
Dobra, to trzeba zrobić z karbonu.
Zapisuje się cały golf. Dobra, przełoży się zderzak najwyżej.
No dobra, mamy takie karbonowe.
Ale z tyłu nie wiem, czy bym zderzaka nie zostawił. Na przykład.
Jakby ja nie wiem, ja coś na pewno zrobię, jeszcze nie wiem co. Na razie się zajmuję interiorem.
Wiesz co zrobisz? Dokładnie.
<laughs> Nasz humor. Dosłownie to jest nasz humor.
Przyciemnienie lamp, ale łatwe.
Wiem, że łatwe.
Czemu ta lampa jest zrobiona z cloudy glassu i wygląda jak karbon?
To chyba ja bym się cieszył.
Nie do końca. Jak zrobię glass, a jak zrobię chrom, to nie wygląda.
Import. Ratę.
Nie ma tu zwykłego szkła, jest glass, ale to wygląda tak samo.
Kierownica.
Dobra, tutaj światło zostanie takie samo.
Jedno nie będzie przyciemnione. A to też jest zrobione z takiego kurde materiału. Nie wiem, od czego to zależy.
Od wszystkiego.
Oba są zrobione z fiberglassu.
Czech.
A, bo tego kolor jest black, a tego red. A nie, to nic nie zmienia.
Tak, to... Smerfastycznie.
Patternu też nie ma. Dobra, to jest przyciemniany.
To smerfastycznie.
Zamknij mordę.
Jezus.
Nie Jezusuj mi tu.
Znajomo to zabrzmiało.
<laughs> Płyta pod... Ta rura taka... Co tu robi kataliza?
Katalizator, największy wróg.
Co musi robić rura?
Rura musi nie
Dokładnie. Więc nie może być tu żadnego kautalizatora. Musi być czysty znak drogowy.
Dokładnie.
To nie może być zardzewiałe. To musi być aluminium. Aluminium. Aluminium.
A bo ty żeś z Bitera zrobił. Masz...
Co? Nie, nie, ze zwykłej.
Żeś z wersji Bitera zrobił.
Nie, ja ze zwykłego robię. Ale...
Dlaczego jest tam raz?
Nie wiem. Ale, a tu jest... To jest turbo?
Jeszcze o.
To jest turbo? Tak, to jest turbo.
Tubo?
No, to jest turbo. Chcesz silnik? Ej, chcesz ten silnik? On może być dobrym, to może być dobry model silnika. A nie, przecież ty masz tego golfa. To się pierd...
Dosłownie.
Kultura, poziom zaawansowany.
Ekspert. Poziom ekspert.
Usuwamy intake.
No to jest takie, nie, nie możesz, nie możesz, mogę, wszystko mogę.
Nie usuwamy intake'a, tylko go chowamy.
Dokładnie. Ja muszę rozpracować jak...
Ta? Co smerfastycznie.
Ja muszę rozpracować. Jo, wystarczyło Z-ką. Ja pierdolę.
Co robiłeś?
Ja się tyle męczę, a...
A polecam kliknąć end. Oczywiście podczas gry, nie w edytorze.
Tak?
No. No nie, bo to jest... Ja myślałem, że to turbo, a to jest... Przekładnia kierownicza wielkości katalizatora. Co robi przekład... Co to robi przekładnia kierownicza wielkości
Jakości...
katalizatora?
Serio?
Mhm. <gasps> Chcieli mnie wrobić. O, no. Chcieli mi tu katalizator za darmo zamontować. O nie, nie, nie ma katalizatora. Nie ze mną takie numery. Tu jest, kurde, skrzynka biegów.
Nie, co ludzie sobie muszą myśleć.
O, tutaj sobie damy tekst bricka z napisem turbo. A nie, to jest cable big, ale
Ponieważ to dodaje milion horsepower.
1 na 1, a jak to jest 1 na 1 na 1? Czy to jest... To na moje oko to jest 4, to jest 4 na 1 na 1 na 1. A, bo to jest jako skabel. Czekaj. To jest 1 na 2 na 1 trzecią.
Nie no, Boże, no. Zepsuła się
Bo najgorsze jest to, że tekst bricki nie są stable.
kierownica się spieprzyła, no świetnie.
Brawo. Mam ci bić brawa?
Rozmontowała się.
<laughs>
Rozłożyła się na parę części. Więc muszę teraz zaimportować ją.
Jeszcze jakieś rally, te rally felgi. Tuning mechaniczny, spoilery.
A, bo ten klocek jest krzywo. Jak to będzie wyglądać?
I oczywiście coś, co jest wręcz wymagane na playlistce.
Ale chłopie, ale tekst brick mi wyszedł. On trochę wystaje. 200 km, 200 km na jakimś rajdzie.
200.
Moje cicho graje.
Co mi się z myszką dzieje? No. Pierdziele. Ja mam drugą myszkę, ale nie podoba mi się, że już
Wiesz, takie... I wiesz, a w tych słuchawkach byłoby takie... Bo leciało rura.
teraz. No w sumie.
Czekam na tu, bo. Mam nadzieję, że one nie jest jakieś wielkie.
O! No właśnie nie, właśnie to jest takie małe tłubo.
To ja w tym momencie pojeżdżę sobie autem. Dopóki nie mam turbo, to średnio. Chociaż Open in Editor. Fele musiałbym zmienić.
No podstawa.
Nigdy nie robię tego na początku.
Też tego nie robię na początku. Kurde, myszka mi chyba zdechła. Chyba zdycha. Mój biedny Logitech.
Ja
No mój biedny Logitech. No czekaj, idę po drugą.
felunie jakieś feleczki.
Zresztą to też się psuła chyba.
To z portem coś nie tak. To te feleczki.
To też chyba była zepsuta.
Te feleczki.
Chyba.
Może te feleczki. Feleczki.
No nie, czekaj, czekaj, jeszcze jest jedna opcja przecież.
O. Nie te.
Czekaj, idziemy.
To mi się podoba. No to są te volvowskie.
Logitech G-Hub. No i
A to jest ten. To może być wina portu, nie samej myszki, wiesz?
czekaj, weź ją na podkładkę, może to jest wina tego. Nie gram na podkładce i może biurko jest po prostu nierówne w tym miejscu.
Ty masz nierówno pod sufitem.
No serio. Aha, działa dobrze. No to nieźle.
<laughs> Ty, o, ale ładne felunie. Nie no, biorę je.
Dobra.
Przydałby mi się ten, od ciebie by mi się przydał.
A chcesz to turbo? Masz.
Czekaj. Możesz mi powiedzieć, czy dobrą feleczkę wybrałem.
Masz tutaj turbo.
Daj mi chwilę. Alt H, Save As. Koło. Golf. Nie masz.
Tu.
Dziękuję. Dziękuję. Jeszcze jakbyś mógł. Mógłby być tak miły. Wiesz, to mógłbyś mi zrespić?
No.
Paletę kolorów. Łady. W sensie wszystkich.
Dobra.
Jakbym nie ma. Szkoda, że nie mogę cię tak zaciachać od tyłu, tak. Nożem. Super jesteś kolegą.
No, proszę.
Pamiętaj o tym.
Dobra.
Czy mi się to turbo w ogóle tak. Dobra, teraz musimy wybrać coś z palety. Poszedłbym w... Zostałbym przy białym, ale trochę bym go zmienił.
Kubełek, import.
Czy z Żiguli jest coś... A poszedłbym w niebieski? Ty pójście w niebieski nie było takie złe. Tylko który? Z oka familii? Co mi się tu podoba? Nie. Z Żiguli też nie ma jakiegoś ładnego. Sputnik. Do golfa coś z Sputnika by pasowało? Ten pasuje. Czyli ja go teraz kopiuję. To całe usuwam. Importuję tutaj golfidło.
No kurde.
Selection by color. Kolor. Paste, no.
No. Do jasnej myszka. Nie no, ja będę musiał na...
Do jasnej myszki. Do jasnej myszki.
Nie no, kurwa, zrób. Nie chcę, żeby mi się wszystko spieprzyło, no.
To jest ośka?
Usuń to.
Gdzie jest oś? Aha, bo z tyłu ta ośka jest tak wyżej niż w tym. Czemu tak się dzieje? Co to Dobra, i to. A tu też taka jest, no dobra. Delete, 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 delete. Miłem delete.
Miłem, łem, łem,
Miłem. Musi wysławiać?
To był żart.
Analfabeto?
No, to był żart.
Analbeto.
Okej.
Żart z poziomu...
Jakby z zewnątrz i tak wygląda tak samo to polo teraz.
Nie, czemu mi się tak felga obraca? Nie! Nie!
Teraz jakieś Rayleigh Lights trzeba zrobić.
Czemu ta felga jest na negatywie?
Myszka czasami działa, czasami nie.
Czemu ta felga jest nagle w negatywie?
No tak.
Możesz to naprawić. Dupa.
Dun, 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 dun. Quivers, meine Leica. Quivers, meine
No ale czemu te koło tak się... A może ja muszę zrobić tak?
Leica, meine Leica, meine Leica. Tu, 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 tu.
Człowiek sukcesu, nie istnieje człowiek sukcesu.
Dun, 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 dun.
Nie, to jest takie moja sytuacja.
Drogi.
Mieć graje.
Inquiry, meine Leica.
Ja nie wiem, kiedy ta felga jest na miejscu.
Inquiry, meine Leica. Nie, ja też nie wiem. Siara Leica, meine Leica.
Bo ośka...
Du, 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 du.
To jest ośka. To ja sobie ją zmienię kolor na biały, bo jej nie widać tutaj. Tych osiek tu nie widać praktycznie. A ja wybrałem sobie kolor ze Sputnika. To się nazywa azurowy.
Dun, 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 dun,
Do góry. Dobra, mogę zaufać Brigri. Dobra, najwyżej się usunie tą felgę. Zaufam tej grze. Tymczasem prawa autorskie.
Dun, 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 dun.
W dupie z prawami autorskimi.
Tak jakby się zastanawiam teraz,
Nad życiem?
które wybrać.
Jak się zastanawiam nad życiem?
Nie, nie, no.
Czemu to nadal jest To jest nadal negatyw.
Halogenem.
Mi się to nie podoba. Ja też chcę robić negatyw. Szczerze też będę robić negatyw. Znaczy negatyw, halogen. Tak. W tym momencie nie bij mnie, okej? Już mi się wszystko myli. Po dzisiejszej lekcji angielskiego mam dość. Dość słuchania
Pierdzielenie o Chopinie.
przez innych. To jest język angielski.
Tak zwane pierdzielenie o Chopinie.
Jak to jest język angielski, jak można to mówić? Potem słyszę coś w stylu...
No, to jest dość załamujące.
Potem słyszę coś takiego jak Devil ma kry. <laughs> To można się czesać. No słyszę rzeczy typu comfortable.
Tak, klasyczne. Komfortable.
No, you aren't comfortable. Nie jesteś comfortable. You are not comfortable. Myślisz, że mogę zaufać tej grze?
Myślę, że nie radzi.
Dobra, zobaczmy, czy zgranie ośki zgadza się z tym, z kołem. Dobra, najwyżej się usunie. Brick Rigs moment.
I wstrzymanie kończące cierpienie. Jest to. Boże, ale ile to auto ma przeróbek, rzeczy.
A czemu to jest... Czemu to jest... No nie. Nie. Nie!
Do przeróbek.
Janek, nie. Nie.
Co?
Nie. Nie. Ctrl Z.
Ale o co ci chodzi?
Co się może stać przy montażu felgi? Co się może stać przy montażu felgi do pojazdu w tej grze komputerowej?
No można.
Może się na przykład stać taka niemiła sytuacja, że ci nagle się felga przyklei do pojazdu.
Ta, się może stać.
Dobra, teraz jest git. Patrzę,
Jo, ale ładna felga.
co, gdzie?
Pisz sobie Laika Modification Set.
A to widziałem to.
Co tam jest taka dowalona felga?
Life could be dream.
Life could be dream. Tu, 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 tu. Life could be dream. Life could be paradise above.
To jest muzyka.
Only one let you know. Life could be dream.
Ja kiedy Airmatic, please visit workshop.
Airmatic, please visit workshop to jest moje ulubione.
Ja kiedy Airmatic. Mam dość.
Jak masz dość Airmatica?
Life could be dream.
Yo.
O, Police Inspektorka.
Yo, jakie ładne. Ej, Polo teraz jest.
Ile ci jeszcze zostało tak mniej więcej tego?
Dużo. Jeszcze cały silnik.
Kurde. Myślałem, że w jeden odcinek zdążymy. No mi też trochę zostało.
O fuck.